Siemano.
Jak ja mam co robić, to mnie
Siemano widzowie.
bierze.
Wróciliśmy z Grzesiem właśnie z miasta.
O, na co panu tyle zakupów?
Zakupów. Zakupów od skurczybyka.
No.
Ciasto nawet se Grzesiu kupił.
Daj mu też za to.
To dasz mu zaraz.
No, co?
A dasz mu zaraz.
To mu daj, no co?
Zerweczki.
Chłopak jest w porządku, to co? Nie gadaj, no dawaj. Czekaj, ja coś wymyknę. <laughs> Problemy, ja się kręcę. O, tyle.
Podziękuj pani Anecie za, za tą paczkę.
Co?
Podziękuj pani Anecie za tą paczkę.
No, dziękuję panie Natku za paczkę. O, kuźwa. Robisz? Siedź, siedź.
No, dobra.
Nie patrz się na mnie. Dam to radę, się nie przejmuj.
Dostał perfumy, trzy paczki parówek, rybę, mięsa.
Nie chcę tu z boku. Siedź, rób se.
Ale on
Bałeś, nie gadaj mi.
Lubisz tą?
Co?
Ryb, rybę lubisz tą?
Jaką rybę?
Jak się ta ryba nazywa?
Nie wiem, muntaj.
Ta taka ciemna.
<laughs>
Taka gotowa.
Taka. No tam nie muszę, nic leży. Wiesz jak. O kuźwa.
Jak po, jak po mieście?
Co?
Fajnie? Od czasu do czasu trzeba się przewietrzyć.
No, nie chce mi się jechać. A no wiem, że trzeba, ale to wiesz. Muszę być jakoś ubrany tego.
I co miałem się wziąć dzisiaj na działkę i tamten, ale oczywiście kontenera mi nie przywiózł.
Nie przywiózł ci. A jutro ci też nie przywiezie, bo jutro sobota to. No no, no. No tak to jest. Jak zamawiasz, to lepiej wcześniej zamówić parę dni i tyle. Bo tak dnia na dzień to jest, widzę, to chujnia. Raz biorą, raz dają, raz nie dają. Wiesz.
Pozdrów tą panią ze sklepu, którą widzieliśmy przed chwilą.
Jak ona ma na imię?
Nie wiem.
No, pozdrawiam panią z netta. Blondyneczko, pozdrawiam cię. I przepraszam cię za wszystko.
Czaisz ty? Słyszysz?
O, fajna jest.
Wchodzę do tego, do sklepu.
<laughs> Albo mnie zna przecież. Tam tyle czasu chodziłem bez przerwy na zakupy, to, tamto, dla mamy, dla siebie. No,
Ale ona jeszcze wtedy tam nie pracowała.
no jeszcze nie. Jak dla mamy to nie, ale tak to już pracowała, jak chodziłem. A nie wiem, czy nie pracowała. Nie, jak mama żyła, chyba nie.
I co będziesz jadł? Teraz mielone czy co?
No, wezmę sobie te i mielone. Jeden mielony albo dwa, no.
Ja wam później fasolki przyniosę. Muszę dorobić, dokończyć.
No czy nie.
Kupiłeś monoflegaminę?
No nie kupił, bo zapomniał.
No.
Zagadany ze mną i, i jest.
No to nie wiem. Albo jakiś syrop mu kup, bo chłopie on harczy. On, on, on się dusi.
A tam harce.
No serio.
Nie, tam duszę się.
Ja ci nagram gościa w nocy i zobaczysz, jak on...
A duszę się tam. Kaszla, nie duszę się.
Pewnie, pewnie w nocy go tak chyta.
Flegmę ma, wiesz, o co chodzi? No tylko dusi go w nocy, to mnie też
Bo w
No
tak dusi.
dzień go tak...
żebym przekaszlał i idę spać, no.
Co mam ci, Grzesiu, kupić?
No, no syrop, no kurwa!
Co mam ci kupić na to?
Flegaminę.
Dupa! Flegamiami chuj pomoże, nie gadaj jak nie wiesz. Syrop na kaszel i, i bo to jest na kaszel i na płuca. Nie mogę się zdenerwować, bo ja się zdenerwuję, to moment kaszle. Kurwa.
Ty kiedyś tak nie kaszlałeś.
No nie. Przeziębienie swoje daje.
Przeziębienie.
No, no, dokładnie.
Ja ci kupię ten z dziesięć tych syropów i chleję, li chleję litrami.
A na chuj mi gdzieś. Nie, nie można. Jeden kieliszek na całą dobę. Na jeden dzień. No jeden troszeczkę, nie wolno dużo.
Ja przecież ci kupił, kurde, ostatnio ten ślepy kurde i jakoś nie pomogło ci za bardzo.
No to już wypiłem. No. Dużo mi pomogło. Dużo mniej kaszę.
Powinieneś je brać chyba na noc bardziej, bo jak cię w nocy dusi.
No ja brałem rano i na noc. No.
A ty to tam się ujazna, że się zapytam w aptece. Powiem, że zapytam się w tym, żeby mi dali jakiś na kaszel taki palacza i tyle.
Co? No, na kaszel palacza. No. W ogóle ten monitor, czy jakiś, na my jakiś to jest, tu reklamują.
Monitor.
No, jakiś na my, Maxipol, coś takiego. No, to jest dobry. Nie jest drogi, ale jest dobry. Słodki jak chuj. No, dobry jest. No co, wezmę i dzisiaj już będzie lepiej. Ja wiem, bo brałem go, to wiem. Hmm. No?
A nie chcesz sobie zażywać Desmoxan?
Nie, no, w tabletkach to nie lubię.
Ale to jest Desmoxan to jest, żeby przestać palić. Może ci pomoże.
Mm, nie chcę. Będę chciał, to przestanę palić.
Odstawiłeś alkohol, to teraz czas na fajki.
No to, no, będzie bardzo niedobrze, to rzucę tym. No ja. Bo taki jestem. Powiem dość i chuj. No?
Wiesz, zależy mi na zdrowiu, a nie tam na...
Dużo widzów piszecie do mnie też, co jest z Berką i z tym pajacem.
A co ma być? Mieli mieszkanie sobie załatwić tego.
Nie wiem, co jest.
Widzę, jak załatwiają.
Śpią na klatce pewnie, na co mają robić.
No a bo u Pawła tam, tak mówi na tym, piwnicy, koło piwnicy, no. Ale nie pogada z Pawłem, taki skryty jest ten Łukasz. Nie pogada, nie poprosi Pawła, żeby go puścił do piwnicy, bo tam jest gdzie spać, bo wie. No, ale koło nie powie mu. A Paweł cholera, jak znam się.
Wiesz, wpuścić do piwnicy to nie jest, wiesz, problem, bo nawet jak ja miałem piwnicę, no teraz to już bym ich nie wpuścił, ale kiedyś.
<laughs> No,
Łóżko, kurde, jakieś ogrzewanie, fajnie śpią, tylko że po pierwsze smród by był i zaraz by sąsiedzi ten, a po drugie hałas.
no jasne. No, no przede wszystkim hałas. To masz rację. No niech se robią, ja już mam dość. Łukaszu i to wszystko.
Już się odzwyczaiłeś, co? Już teraz byś nie, nie, nie dał rady.
Nie, już nie, nie dogadałbym się.
Już nie dał rady byś z, z nim mieszkać. Teraz.
Nie dogadałbym się już z nim. I pieruna. Nie ma takiej opcji.
Wiecznie cię uciszali. Cicho, nie żyj te. Bo tu ludzie mieszkają, a sami drą się, jak się kłócą, jak.
No jak mieszkałem tam, sam na klatce i no przyszli, to już nas wyjebali.
No.
No tak.
Przypałowce.
No, a trzy dni spałem, czy cztery dni, nikt mi się nie dopierdolił. Bo przy, przyszłem, wypiłem sobie piwka i zawsze, że zostawiłem na rano. Nie piłem wszystkiego. Nie, musiałem zostawić ze dwa i chuj. Albo jedno, no. I spokój i cisza, bo nikt mi się nie dopierdalał. I no oni przyszli, to już nie pomógł mi, bo tu z tego mi wysk- wyskoczyło, wiesz.
Sam pościerałeś? Dzisiaj?
Jak w nocy pakowałem, no to wyskoczyło, ale on wie gdzie, co, jak to. A już teraz to już sobie dam radę.
Mieliśmy te fajki wziąć.
No właśnie, z busa, bo została tylko paczka.
Ci później przywiozę.
Co?
Później ci przywiozę.
No.
Dopiero w pół do czwartej?
Mm.
Dopiero już.
Niesamowicie czas leci szybko.
Kurwa.
Teraz macie zakupów na jakieś parę dni. Nie trzeba kupować.
O, o. No i dobrze, no.
Tylko jak tej szynki nie będziecie jeść albo coś, to do zamrażalnika, żeby się nie zepsuło, bo tam jest taka szyna porządna.
W zamrażalniku? No normalnie jak dasz, to nie zepsuje ci się ona.
No, jak nie chcesz... No jak jej nie będziesz jadł miesiąc, to na pewno się zepsuje, a co ty myślisz?
A no jak nie będziesz, jak naruszysz i nie będziesz jadł, to wiesz. Nie no tak to nie.
Dalej sobie próbuję przypomnieć nazwę tej ryby i nie mogę sobie przypomnieć.
Tej?
No. Makrela, o.
Makrela to jest, no. Mama lubiła kupować ją sobie, no.
A może Grzesiu zrobisz też ten? Umiesz robić te?
Co?
Umiesz i lubisz tą galaretkę taką, co robią z mięsem?
Ja galaretkę z mięsem.
No z mięsa robią na przykład z łapek. Galaretkę taką i z, oc z octem.
Nie robiłem. Nie robiłem. E, nie, nie pasuje mi to. Nie pod, nie pod moje podniebienie. <laughs>
Jutro widzowie niestety dzisiaj jeszcze Grzesiu przyniosę ci fasolkę, a jutro będziesz gotował sam.
Gdzie ja dam te fajki, kurwa? No gdzie ja dam te fajki, kurwa? Wszystko mi z głowy wylatuje. Kurwa mać.
Nie knij tyle!
A bo kurde. No.
Ile można słuchać swoich?
Co?
Sam bym zjadł to ciasto. <laughs> Muszę iść do, muszę iść do sklepu, bo sam bym zjadł to ciasto.
Co? A widzisz? A widzisz? To sobie kupił.
To nie, dała ci pani Aneta perfumy.
Jaka pani Aneta?
No a gdzie byłeś po, po te...
A w necie, ona mi da perfumy?
Nie, ta co byliśmy autem po zakupy, co ci dała paczkę. Pani Aneta i pan Adam.
No w necie. A ci, no to mówię.
Jaki ty jest mało kumaty.
Adam, kurwa, ja tam wiem, jaka on, ona ma na imię, myślisz.
No nie, nie wiesz, kurwa, jak sam mi ostatnio mówiłeś.
No wiem. Ani idę nie denerwuj mnie, bo kurwa zaniki pamięci mam.
No bo masz demencję już.
Na dupencję. Demencję, no.
Dobra widzowie, kończymy. Ten będzie krótszy trochę, bo mi się już nie chce siedzieć.
Adam. No wieczorem przyjdziesz, to się nagra.
Bo zgrzędzi, a wieczorem przynajmniej nie będzie zgrzędził.
No, zgrzędzi.